Zaczęliśmy szalowanie ław fundamentowych. Jak widzicie, równiutko, pięknie. No nie jesteśmy doświadczonymi budowlańcami, trochę więcej czasu nam schodzi niż pewnie takiemu Łukaszowi budowlańcowi, który gdzieś tam mówi, że stumetrowy dom potrafią zaszalować w dwa dni. Nam trochę więcej czasu z, to, z tym schodzi, ale on nie musi się tak bardzo przejmować poziomem, aczkolwiek też robi bardzo dokładnie. No w moim przypadku po przemierzeniu, wczoraj sobie wieczorem niwelatorem prze, przemierzyłem co metr, robiłem pomiar. <coughs> Różnica poziomu pomiędzy narożnikami wychodzi plus minus trzy milimetry. No wynika to tak naprawdę już z krzywizny deski, bo no nie oszukujmy się, to są deski tylko z tartaku, cięte z piły, z traku i, i one nie są idealne. Poza tym bardzo gorące dni są, także te deski same w sobie się po prostu zrobiły bananowe. Ale narożniki są na zero, w sensie mają dokładnie ten sam poziom. Ewentualnie różnice wynikają z krzywizny deski, to zostanie, to zostanie zniwelowane później na, na papie, na, na hydroizolacji. Hydroizolacja ma być jakaś tam papa na, na włóknie szklanym, cztery bodajże milimetrowa, termozgrzewalna. <coughs> Także to w jakiś sposób zostanie tam zredukowane. No dzisiaj jest plan, może nie dokończyć, ale dzisiaj jest plan zrobić kolejną długą ścianę, przemierzyć już teraz przekątne, czy wszystko pasuje. Tak to wygląda z pozycji gruntu. Jak widzicie, sznury naciągnięte, naprawdę naciągnięte, jak struna. Yy, deski poprzeczne są kręcone do sznura. Wcześniej wspominałem, że wszystkie deski docinałem, docinane są pod kątem prostym i że to jest dość ważne. I wspominałem, że powiem, dlaczego to jest ważne. Jeżeli mamy deskę dociętą pod, idealnie pod kątem prostym, Jeżeli deska jest idealnie pod kątem prostym docięta, w sensie tu jest dziewięćdziesiąt stopni, jeżeli mamy deskę, jak tam, jak widać na, na tamtym przykładzie, yy, pod poziom narożnikiem do sznura, to w zasadzie mamy dziewięćdziesiąt procent gwarancji, że tu i tu jest dziewięćdziesiąt stopni kąt. Mało tego, mając w taki sposób to zrobione, jeżeli się, jeżeli te deski są wypoziomowane, to tą dechę przykręcam po prostu do krawędzi. Nie muszę myśleć nad tym, czy ona jest w poziomie, nie jest w poziomie. Jeżeli mam słupek co metr, nawet jeżeli deska jest powyginana i na każdym ją dociągnę do krawędzi, dlatego ta tolerancja między słupkami wychodzi tak mała. No bo te deski są mokre, także nie ma problemu, nie ma problemu, żeby je naciągnąć. Co prawda czasami dwie osoby są potrzebne do tego, żeby to zrobić dobrze, ale da się. I w ten sposób, w ten sposób właśnie tolerancja y, poziomu jest tak naprawdę tylko w tych miejscach, tylko w tych miejscach między, między palikami jest y, obniżona lub podwyższona, gdzie to można też wyeliminować, bo jeżeli jest bardzo duża różnica, po prostu wystarczy dobić dwa paliki i w tym miejscu ją naciągnąć. I to się da zrobić. Ale tu akurat nie mam potrzeby takiej, na razie. Yy, Kiedyś tam wcześniej w filmiku mówiłem, że, są, że wprowadziłem pewne zmiany w moim projekcie. I zmiany są takie, zresztą pokażę Wam to też na projekcie. Zmiany są takie, że fundament tak naprawdę powinien się kończyć w tym miejscu. Tutaj w tym miejscu się powinien gdzieś kończyć fundament. Tu są osie, tu. Tu jest oś, czyli odtąd, od tej osi, od tej osi, tu idzie ściana, dwa metry czterdzieści centymetrów w głąb, dotąd. Tam jest kolejna oś, idzie ściana tak. To jest po prostu część tarasowa. Normalnie na rzucie fundamentów pod słup jest tylko ława. Sorry, przepraszam, jest tylko stopa fundamentowa. No i słup, który podpiera narożnik domu i szczyt tarasu. Na moje życzenie, czy tam na mój koszt, że tak powiem, ławy są przedłużone z obydwu stron i spinają narożnik domu pod słupem również. Dlaczego tak? Yy, z tego względu, że słup jest tylko u mnie słup będzie tylko drewniany. sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, czyli nie za niezbyt duży.
Wiadomo, że no dom z czasem siada, osiada. W momencie, kiedy ta stopa fundamentowa pod słupem ma tylko siedemdziesiąt na siedemdziesiąt, reszta domu będzie osiadać szybciej i, i głębiej niż stopa fundamentowa, która jest pod słupem. Co powoduje przy drewnianych słupach, co powoduje po prostu, że on się robi bananowy, wygina się w łuk. Robią, wiem, że robią i, i pewnie tak tu też będzie zrobione, że, że te słupy się robi na podstawie z możliwością regulacji długości. E, tam nawet jakiś można przyjąć współczynnik opadania, osiadania. Ale przy takim rozwiązaniu no, koszt znikomy, bo to jest, nie wiem, może kubik betonu trzysta złotych plus, plus trochę stali, jakby było kolejne, nie wiem, sto złotych. No i mojej pracy trochę, czyli to już jest bezcenne. A mam sto procent gwarancji, że jeżeli dom zacznie osiadać, to razem ze słupem. I w tym momencie wszystko będzie równe. Taki, takie jest przynajmniej założenie. Przedyskutowałem temat z moim kierownikiem budowy i w zupełności się ze mną zgadza. Mówi, że on by nalegał, żeby wszyscy tak robili, no ale niestety inwestor przede wszystkim liczy kasę. A jeżeli coś jest w projekcie, to jest święte. Ja z doświadczenia wiem, że papier to jest tylko papier, przyjmie wszystko. Zresztą sam, sam w swoim projekcie znalazłem błędy. Jeszcze muszę zadzwonić do architekta, bo to są błędy takie dosyć poważne. Zazwyczaj wszystkie projekty, do, z którymi gdzieś tam miałem do czynienia, a pracuję naprawdę na dużych, na dużych projektach. Yy, jestem powiedzmy majstrem yy, na dość dużej, na dość dużym na przykład obiekcie teraz w Stavanger w Norwegii. <clears throat> Wszystkie wymiary, jeżeli chodzi o takie, takie rzeczy, są podawane zazwyczaj do osi. Jeżeli to jest nowe budownictwo, to zazwyczaj do osi muru, do, czy tam do osi ściany. Czyli tak jak dokładnie tutaj. Te dwie śruby, które sobie tutaj wkręciłem, to są krawędzie ławy fundamentowej, ale to jest oś, czyli centrum. I jeżeli zaczynamy od fundamentu, kończymy na dachu, to wszystkie wymiary powinny być podawane do osi. Niezależnie czy ściana ma piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt centymetrów. Wszystko do osi, bo wtedy łatwo jest to przeliczyć. <laughs> A w moim projekcie fundamenty są osiowane, są do osi, ale ściany parteru już niestety nie. I gdyby to było nie na całości, to nie ma problemu, <laughs> ale wychodzi na to, że dwie lub trzy ściany są do osi wymiary podane, a dwie, te długie akurat, są podane wymiary zewnętrzne budynku, czyli od narożnika do narożnika, uwzględniając grubość izolacji i elewację.
No i, i, i przed tym, zanim geodeta przyjechał, sobie robiłem plan, które wymiary chcę, żeby mi nanieśli, no bo oczywiście, oczywiście to nie jest tak, że się płaci geodecie za, yy, za wyznaczenie budynku, tylko geodecie się płaci za wyznaczenie punktu, czyli za każdą taką oś sto pięćdziesiąt złotych. No u mnie, u mnie jest ich kilka. No i chciałem sobie dokładnie sprawdzić, które tak naprawdę potrzebuję, za które chcę zapłacić, które, które nie potrzebuję i które sobie sam mogę, mogę znaleźć. No i przeglądając plan tak bardziej szczegółowo, do, w zasadzie dopiero teraz to zauważyłem, że te wymiary nie pasują, że dla przykładu <coughs> między osią a osią ściany garażowej jest siedemset jedenaście, czyli siedem metrów jedenaście centymetrów, a między osią a osią ściany parteru już jest siedemset dwadzieścia. Niby niedużo, dziewięć centymetrów tylko, ale no dziewięć centymetrów w budownictwie to już jest dosyć znaczny odchył. Oczywiście wywnioskowałem, dlaczego tak jest. W rzeczywistości pasuje, to wszystko pasuje, ale właśnie tak jak wspomniałem, no to są podane yy, wymiary, tak jak pewnie architektowi pasowało. <coughs> I akurat w tym miejscu, gdzie jest siedemset jedenaście i siedemset dwadzieścia, są podane wymiary do osi ściany. Przy czym ściana fundamentowa jest dwieście czterdzieści, a ściany według projektu budynku już są tylko sto pięćdziesiąt. Yy... I są wysunięte oczywiście na zewnątrz, żeby elewacja zeszła się z licem ściany fundamentowej. Jeżeli sobie przeliczymy i odejmiemy, odejmiemy po siedem centymetrów z każdej strony, siedem bodajże centymetrów trzeba odjąć od osi ścian, no to wychodzi, wychodzi wymiar, który pasuje, czyli tak naprawdę jeżeli zmierzymy od narożnika do narożnika ściany fundamentowej i zmierzymy od narożnika do narożnika ścianę budynku, no to one jakby pokrywają się, stoi jedna na drugiej, ale sam projekt może wprowadzić w błąd. Wcześniej już miałem pro- problemy, już miałem rozmowę z, z tym biurem odnośnie zbrojenia fundamentu. To też już gdzieś tam chyba wspominałem. Yy, znalazłem w projekcie jakby dwie różne specyfikacje, przy, jeżeli chodzi o zbrojenie ław fundamentowych w szczegółowym, w szczegółowym planie Jest e, pręt zbrojeniowy F I dziesięć, a w wykazie stali już jest F I dwanaście. No i po zadzwonieniu do, do konstruktora, do architekta, mm, się okazało, że no to jest błąd po prostu w druku, że wcześniej robili wszędzie F I dziesięć, ale niektórzy, w niektórych, dlatego że to jest plan uniwersalny i tak grubo, grubo, grubo przeliczony, przewartościowany, ale dlatego, że to jest plan uniwersalny, w niektórych rejonach Polski była wymagana dwunastka, w niektórych dziesiątka i niektórzy projektanci adaptacyjni, kierownicy się czepiali, że dlaczego dziesiątka, jak powinna być dwunastka, bo na przykład gdzieś tam na Śląsku, gdzie szkody górnicze, no ale po to do cholery jest adaptacyjny i, i żeby dostosować projekt gotowy do warunków istniejących na danym terenie. Ale postanowili zmienić wszystko na dwunastkę. Przy czym postanowili zmienić wszystko na dwunastkę, a uwzględnili to tylko w wykazie stali, a nie w rzutach e, szczegółowych. Bądź co bądź, u mnie stanęło na tym, że jest dziesiątka. To nie jest ciężki dom, dziesiątka wystarczy w zupełności. E, Jedyne miejsce, gdzie będzie dwunastka, to właśnie e, zazbrojenie stopy e, kominowej i zazbrojenie słupa. Tam będzie krata dziesięć na dziesięć czy siedem na siedem, dziesięć na dziesięć chyba. Pospawana krata właśnie z pręta dwunastki i to samo pod stopę kominową. Plan na dzisiaj jest kontynuowanie, kontynuowanie właśnie szalowania. Zobaczymy, jak dopisze aura. Wczoraj była zajebista pogoda, bo było zimno i padało. Tak, tak. Dla mnie zajebista, bo jak pada co godzinę i jest chłodno, to mi nie przeszkadza w pracy. A jak jest kurewnie gorąco, to niestety ze skóry się nie da rozebrać. Od deszczu się jeszcze nikt nie rozpuścił. <clears throat> A poza tym, tak jak, jak mówię, jak przejdzie burza, czy tam popada co godzinę, to, to nie, niczemu nie szkodzi. Wiadomo, że nie chodzi o jakieś tam ulewy, tylko o deszcz, zwykły deszcz. A jak jest naprawdę taka piekarnia, to no nie da się. Sprawdziłem pogodę, rano ma być maksymalnie dwadzieścia pięć stopni, no to może jakoś ogarniemy to. Także za chwilę brat dojedzie. Kontynuujemy wbijanie palików.
Teraz mam już dwa kąty zrobione, trzy kąty w zasadzie. Mogę spokojnie przemierzymy, czy przekątne pasują. No niestety, nawet budując swój własny mały domek jednorodzinny albo nawet altanę na działce, trochę matematyki trzeba znać, ale to chyba, chyba każdy wie. I to by było na tyle na razie. Mamy opóźnienia. Według tego, co sobie założyłem, to mamy opóźnienia taki dobry dzień. A wynika to z tego, że koparkowy dupa i, i naprawdę dosyć sporo, dosyć sporo trzeba było, to już też wspominałem wcześniej, dosyć sporo trzeba było podebrać łopatą. No a <laughs> nie ma się co oszukiwać. Nawet jeżeli, jeżeli to były tylko trzy czy cztery kubiki ziemi, no to to jest kilka ton. Kubik piasku, takiego powiedzmy piasku jak u mnie, to jest w okolicach tysiąc sześćset kilo. Czyli można przyjąć, że każdy metr sześcienny, który wybraliśmy łopatą, to jest półtora tony. No. Piasek dość dobry do budowania, znaczy ziemia, grunt dość dobry do budowania. Jedynym problemem, jaki mnie martwi, to to, że będzie się obsypywać, ponieważ jest, no jest, do, jest po prostu piasek. W niektórych miejscach to są takie żyły, czy tam takie pokład, pokłady piasku. Dosłownie piaseczek. Czas na kawę. Już wspominałem, przemierzyłem z niwelatorem, narożniki są na zero, między narożnikami w niektórych miejscach jest ugięcie lub wybrzuszenie dwa, trzy, chyba maksymalnie gdzieś tam znalazłem. Tu nawet zapisywałem gdzieś sobie, na początku zacząłem zapisywać, jaka jest, jaka jest e, różnica. O, tak jak <clears throat> robimy szalunki pod ławy fundamentowe. Tutaj mój najlepszy pracownik, brat, wbija pale, jak uciekinier z Alcatraz. Palownik. Uśmiechnij się, bracie, do publiczności. Jest dość ważne, żeby w miarę równo były wbite, wtedy deski są pod kątem prostym w stosunku do sznura.
Jedno z najważniejszych narzędzi pracy, młot i silny brat. Albo dwa młoty, jak kto woli. Ale nie, nie, tu braciszek muszę przyznać, że bardzo mi pomaga. A tak jak wspominałem wcześniej, jest to pracochłonne, ale już później jest dużo mniej problemów. Nic nie trzeba za bardzo mierzyć. Wszystko dobre. Starczy! Już za głęboko jest. No nie, nie wyciągaj go, bo jest potem luźno. Staraj się nie wbijać poniżej sznurka, bo potem jest ciężko poziom złapać. <clears throat> Tu mamy troszeczkę za blisko podkopane, ale jakieś rozwiązanie się znajdzie. Starczy. Tego pierwszego wbij trochę jeszcze. Dobra. <clears throat> A. To się kicha na kielicha chyba. Dobra.
Dlaczego po dwa paliki? No dlatego, żeby decha nie latała góra-dół. No, niektórzy robią na jednym tylko, ale my robimy na dwa. Nie wiem, czy nie trzeba by tam duszę założyć, wiesz? Może z tych desek, bo tak trochę chujowato widzę. Ale dobra, jak będę, jak, jak będę robił deski, to zobaczę. Jak będzie chujowo, to wymienię. Co? No zawsze można trochę obsypać, nie? No i tak to właśnie robimy. Dzisiaj zrobiliśmy pomiary. Kolejny błąd na planach. A błąd <laughs> może nieduży, ale różnica w wymiarach oczywiście. Od osi do osi według projektu jest czternaście metrów trzydzieści jeden. Ale sumując wszystkie, wszystkie wartości ścianek, które gdzieś tam po drodze występują, wychodzi czternaście trzydzieści dwa. Niby niedużo, ale zawsze. A tam, tam w tle nasz nadworny monitoring. Barbara K.